Słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko, przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka nie zwróci strony oka. To strzela w koło oczyma, to się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma, rozpłacze się i zaśmieje. I po śmierci kocha. Tutaj, tutaj po maleńku. Czasem usłyszę macocha. Niech sobie słyszy. Już nie ma ciebie. Już po Twoim pogrzebie. Ty już umarłeś. Ach, ja się boję. Czego się boję mego Jasienka? Ach, to on. Lica twoje, oczki twoje i twoja biała sukienka. I sam ty biały jak chusta, Zimny, jak zimne dłonie. Tutaj połóż, tu na łonie, Przyciśnij mnie do ust usta. Ach, jak zimno musi być w grobie, Umarłeś, tak dwa lata. Weź mnie, ja umrę przy tobie, Nie lubię świata. Źle mnie złych ludzi tłumie. Płaczę, a oni szczydzą. Mówię, nikt nie rozumie. Widzę, a oni nie widzą. Wśród dnia przyć kiedy? To może we śnie? Nie, nie. Trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz? Gdzie mój Jasieńku? Jeszcze wcześniej. Jeszcze wcześniej. Mój Boże, kur się odzywa. Zorza błyska w okienku. Gdzie znikłeś, w stój, jasieńku, ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści, Wiesz, za nim krzyczy, pada. Na ten upadek, na głos boleści, Skupia się ludzi gromada. Mówcie pacierze, krzyczy prostota, Tu jego dusza być musi, I się być musi przy swej karusi, On ją kochał za żywota. I ja to słyszę, i ja tak wierzę, Płaczę i mówię pacierze. Słuchaj, dzieweczko! się zgiełku starzec i na lud zawołał. Ufajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej tworem gawiedzi, w głupstwa wyważone kuźni. Dziewczyna duby smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie. A gawieć wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie, Niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazdki skierce. Nie znasz prawdy żywych, nie obarczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce.